Dzień dobry, kochani moi. Chciałam Was bardzo ciepło pozdrowić. Dziękuję serdecznie za te prace, które przysyłacie. Są rzeczywiście piękne i poruszające. Czekam w takim razie na pozostałe ilustracje wiosny. Może ktoś opisze, jaki list przygotował dla bliskich, z którymi dawno się nie widział. Też takie listy już docierają do mnie. Chociaż są dedykowane dziadkom na przykład, to jednak zdecydowaliście się je pokazać. Przepiękne, dziękuję bardzo. Kontynuujemy czytanie. Zakończyliśmy na tym, jak nasi przyjaciele trafili na wyspę, szukają teraz odpowiedniej przystani, żeby tam ukryć łódź. I oto John, który jak wiecie jest kapitanem całej wyprawy, najstarszym z rodzeństwa. John wiedział, że ani po północnej, ani po zachodniej stronie wyspy nie ma miejsca odpowiedniego na przystań, ponieważ brzeg kończył się kamiennym urwiskiem opadającym prosto do wody. Po stronie wschodniej, oprócz miejsca, w którym wylądowali, było tak samo, ale istniała jeszcze szansa, że uda się coś znaleźć na południowym krańcu, gdzie wyspa dzieliła się na mniejsze wysepki, a nagie skały sterczały z wody. Niektóre tak daleko od brzegu, że opływając je jaskółką, nie ważył się podchodzić bliżej. Wybrał najłatwiejsze przejście wśród zarośli i małych drzew. Miał wrażenie, że ktoś wcześniej chodził tą drogą, po czym wyszedł prosto na idealne miejsce. Przy pierwszym zwiadzie znaleźli się może o jardy dalej, ale zakątek był tak dobrze ukryty, że zawrócili, nie zauważywszy go. Tym razem John prawie na niego wpadł. Była to mała, lecz długa i wąska plaża w maleńkiej zatoczce na krańcu wyspy. Zwieszały się nad nią gęsto rosnące leszczyny, które skrywały ją przed wzrokiem postronnych, o ile ktoś nie podjął trudu przeciśnięcia się przez gąszcz. Za zatoczką, południowo-zachodni zakątek wyspy, wchodził niemal dwadzieścia jardów w wodę w postaci wąskiej, wysokiej na siedem lub osiem stóp skały, która następnie stopniowo opadała do jeziora. Skały osłaniały zatoczkę również od południowego wschodu. Jedna duża skała należała do wyspy, a za nią ciągnął się łańcuch mniejszych głazów. Nic dziwnego, że płynąc od strony jeziora widzieli tylko skały. Wygląda zupełnie jak małe jezioro bez żadnego dostępu z zewnątrz, powiedział do siebie John. Wspiął się na duży głaz porośnięty wrzosem i podpełznął po nim, przyglądając się uważnie małej sadzawce po, nad sobą, pod sobą. Na przeciwnym brzegu dostrzegł pod wodą duże kamienie, ale z tej strony woda wyglądała na czystą.
Tafla była idealnie gładka, ponieważ sama wyspa chroniła przed wiatrem, który wciąż lekko wiał z północnego zachodu. Wyglądało na to, że będą mogli sprowadzić tu łódź przez wąski przesmyk między głazami. Ale oczywiście pod wodą mogły być kamienie, których nie był w stanie dostrzec. John zszedł z powrotem i pobiegł do obozu. Znalazłem świetne miejsce, przynajmniej tak mi się wydaje. Co znalazłeś? Spytała Susan. Chyba dogodną przystań dla jaskółki, ale jeszcze nie jestem pewny. Podpłynę tam, by sprawdzić, czy jest do niej dostęp od strony jeziora. Idziesz ze mną? Nie mogę zostawić obiadu, odpowiedziała Susan. Cóż, mogę mieć jednego załoganta. Możesz dać mi starszego marynarza? Idź, Titi, powiedziała Matt Susan. Ja też chcę, odezwał się Roger. Tylko jedno z was, powiedział John. Jeśli jednak dostaniemy się do przystani, zagwiżdżemy. Wtedy możecie przyjść. Pożyczysz mi swój gwizdek, panie Macie? Susan pożyczyła mu gwizdek i John z Titi podążyli pośpiesznie do miejsca lądowania i wyprowadzili jaskółkę. Będę wiosłować, powiedział. Nie ma co podnosić żagla tylko po to, żeby zaraz go ściągać. John wiosłował, a Titi siedziała na rufie. Z powodu kilu i balastu jaskółka świetnie nadawała się do żeglowania, lecz ciężko było nią wiosłować. Mimo to wkrótce minęli kraniec wyspy, po czym John poprowadził łódź łukiem na zewnątrz jak najdalej od skał. Teraz spróbujemy wejść. Będę bączkował z rufy, a ty pójdziesz do przodu z drugim wiosłem, żeby odpychać się od kamieni, gdyby były pod wodą. Bączkowanie, ciekawa nazwa. Bączkiem nazywa, nazywa się czasami małą łódź. Bączkowanie to jest odwracanie tej łodzi, kręcenie nią e, przy pomocy jednego wiosła. E, bączek to też nazwa na ptaki z rodzaju chyba czaplowatych, takie brodzące w wodzie ptaki. E, to też bączki. Dobrze. Najlepiej stanę przed masztem, tak jak robił to Roger, odpowiedziała Titi. Dobrze, jeśli będzie miejsce. Na rufie jaskółka miała wycięte w pawęży półkole z wyglądu przypominające niewielki kęs odgryziony w kromce chleba. To było właśnie miejsce na umieszczenie luzem wiosła. Pracując nim i kręcąc w obie strony, można było napierać na wodę i wprawiać łódkę w ruch, właśnie bączkować. Wielu ludzi nie potrafi bączkować z rufy łodzi, ale jeśli się wiedziało, jak to robić, było to całkiem łatwe. A Johna dawno temu w porcie w Falmouth nauczył tego ojciec. Jedyny kłopot polegał na tym, że dziób łodzi obracał się to w jedną, to w drugą stronę.
Kapitan John wyjął ster i umieścił go na dnie łodzi. Potem zaczął delikatnie bączkować za rufą tak, by jaskółka ruszyła powoli w kierunku kamieni. Titi z drugim wiosłem stała w gotowości na dziobie. Są kamienie pod wodą, po obu stronach łodzi, powiedziała. Krzycz głośno, jeśli zauważysz jakieś z przodu, zakomenderował John. Jeśli dasz radę, nie pozwól łódce w nie uderzyć. Znów uniósł wiosło. Jaskółka powoli płynęła wśród zasłoniętych wodą głazów, spośród których część wystawała nad wodę. Te rosły w oczach. Za nimi sterczały wysokie skały, które zakrywały wschodni brzeg jeziora, podczas gdy zachodnia strona kryła się za długim skalistym cyplem. Płynęło się więc jak między dwiema ścianami. John, pamiętając o tym, co zobaczył z dużego kamienia nad sadzawką, trzymał jaskółkę jak najbliżej ściany wschodniej. Titi odpychała się wiosłem, gdy za bardzo zbliżali się do kamieni. Gdyby wiosłowali normalnie, dotykaliby wiosłami kamieni po obu stronach, a tak jaskółka wciąż miała pod kilem odpowiednio głęboką wodę. Nie wiem, jak wy oceniacie tę współpracę, ale w moim przekonaniu jest idealna, harmonijna. Takiej współpracy tylko pozazdrościć. No dobrze, kochani. Pozdrawiam was cieplutko i do następnego razu. Pa, pa!